Cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Jarek i zapraszam Was na preorderowy unboxing całkiem sporej paczki. Może nie będzie tak ogromnej ilości jak ostatnio, ale powinniście się zaciekawić tym, co znajduje się w środku, więc ja wypakuję i zaraz Wam pokażę. Dziś dla Was mam wszystko w złocie. A dlaczego tak mówię? Ano, że przyszły do mnie trzy preorderowe zamówienia, które są właśnie z serii McFarlane Toys, ale Gold Label. Pierwszym z nich jest Red Lantern, którego właśnie widzimy. Stwierdziłem, że taką wersję ostatecznie sobie zostawię, aniżeli Green Lanterna Alana Scotta, gdyż on jakoś nie do końca mi pasuje do tych, które posiadam. Co prawda jest wersja Jaya Garricka, tego ze Speed Metal, więc on właśnie tym bardziej będzie lepiej wyglądał do tego, że tak powiem, potworka. Zresztą bardzo fajny rysunek tak na marginesie. Więc Dark Knight Metal będzie tutaj, że tak powiem, tym, którego chciałbym zobaczyć. Ale to nie wszystko. Drugim takim będzie Gold Label, ale Batman z korpusu Sinestro, Yellow Lantern. Co prawda mówi się, że jest to trochę skok na kasę, gdyż jest to przemalowana wersja tego z Ziemi dwa Batmana, aczkolwiek no on tutaj wygląda fajnie, też dodatkowo ma ten zestaw, który był u Dawnbreakera, czyli nietoperz tylko w żółtym kolorze, więc tak czy inaczej stwierdziłem, że fajnie będzie go mieć. Więc tak on się nam prezentuje. I trzecim, zupełnie odmiennym jest Kapitan Atom. Srebrna postać tak naprawdę, tak? Cały w srebrze, praktycznie rzecz biorąc, z tymi czerwonymi rękawicami i znakiem na piersi, ale mi mimo wszystko się podoba. Jest to ta wersja z New pięćdziesiąt dwa i też bardzo fajny obrazek. Więc zaczynajmy. I już skoro mamy tego rzecz tutaj jegomościa, to spróbujmy właśnie od niego. Otwórzmy i zobaczmy, jak się będzie prezentował.
Oczywiście karta kolekcjonerska i podkładka, czy jak to woli, podstawka, aby się nie przewracał, jest jak najbardziej obecna. I widzę oczywiście spora liczba mocowań, plus oczywiście też te, jakby to nazwać, takie płomienie, albo powiedzmy ta energia, która się z niego wydobywa. Z tyłu jest czysty, jak widzimy, więc plusem jest takim, że nie będą przeszkadzały żadne peleryny ani tego typu rzeczy. Niestety tego już nie doświadczymy w przypadku dwóch pozostałych figurek, więc będzie trochę problematycznie, ale i tak idzie to sprawniej niż kiedyś, kiedy chciałem na siłę wyciągać to przez te otwory. Przepraszam trochę za kamerę, ale myślę, że ostatecznie chyba bardzo się nie przekrzywiła. Tutaj zawsze jest dość mocna walka z tymi dodatkami, ale wszystko jest już tutaj wydobyte, jeśli chodzi o samą postać, więc wyjmijmy kapitana Atoma. Wow, strasznie mocne stawy. Tutaj troszeczkę słabiej, tu troszeczkę lepiej, ale jeśli chodzi o kolana, to naprawdę mega szacun. Tak czy inaczej, figurka naprawdę bardzo spoko. Czysta, czysta, bardzo czysta właśnie widać. Head sculpt, tak, jak to mówią po angielsku, ale wygląda bardzo fajnie, przyznam szczerze. Twarz mi się mega podoba i, i no ciekawie, ciekawie to wygląda. Zobaczmy, jak jest jeszcze z tymi właśnie dodatkami, bo je chyba, nie wiem, czy wszystkie tak naprawdę możemy założyć na dłonie, czy, czy, czy tylko pojedyncze, ale w tym wypadku jestem ciekawy i zaraz Wam zaprezentuję. Odcinam pierwszy i sprawdźmy. Naprawdę bardzo spoko, tylko właśnie, czy on powinien być tutaj chyba? Tak mi się e, wydaje, że on nawet pasuje do właśnie tej pięści, tylko trzeba go tutaj wcisnąć. Powiem szczerze, nie jest to takie proste, bo raczej nie będzie tak, że będziemy wyciągać e... o, jest, nie będziemy wyciągać dłoni, tylko na tej zasadzie, prawda?
Także całkiem ciekawy zabieg. Ale jeszcze jestem mimo wszystko ciekaw tego drugiego, który będzie się lepiej sprawdzał. Tu jedynie o to się troszeczkę kręci. Za bardzo. Niekiedy zauważyłem, że właśnie w pewnych figurkach jest ten problem. Dobra. Udało się z kolejnym. A tu jest troszeczkę mniejszy. I, i może to właśnie on będzie bardziej pasował jako takie uderzenie. W sumie chyba tak, wiecie? O właśnie. Coś takiego. Taka siła uderzenia jakby. I ono sobie leci gdzieś tam, prawda? Czy, czy, czy bardziej jednak to tutaj by pasowało wtedy? No coś na tej zasadzie. Trzeba by po, poeksperymentować z tym i zobaczyć. Niemniej wygląda on bardzo ciekawie i przyznam szczerze, że jestem zadowolony. W sumie najdłużej na niego czekałem, bo gdzieś tam dochodził on później w opóźnionym troszeczkę terminie. Tutaj mamy oczywiście naszego Batmana z korpusu Sinestro. Też oczywiście karta i podstawka jest niezmiennie obecna. Natomiast sam gacek, no niestety, ta ciężka peleryna i tutaj plusem jest takim, że on jest tylko w pasie i nogi ma powczepiane. Widać, że dłonie ostatecznie nie są, więc to już jest mega plus. I te na nogach żyłki są znacznie luźniejsze, znacznie takie łatwiejsze do uchwycenia. Być może właśnie jest to spowodowane tą peleryną, która wcale nie ułatwia tematu. No ale nic, spróbujmy. I tutaj jest jeszcze właśnie w tułowiu. Z tej strony jest to ciężko obciąć, więc musimy sobie chyba spróbować odtąd zacząć. I faktycznie jest to o wiele sprawniejsza rzecz do wykonania. No i teraz wydobycie to będzie najgorsze chyba. Aha, on za to jest tutaj taśmą podklejony, żeby nie wypadała przynajmniej ta jedna dłoń.
No dobra, próbujemy. Musimy znowu podgiąć tutaj. Nie jest to łatwy zabieg zdecydowanie, ale mamy Gacka. On tutaj w ogóle ma pierścień, to jest fajne. I to właśnie trzymając ten pierścień możemy emitować czy udawać, że to leci. Niestety, ale troszeczkę tu jest znowu za luźny jak dla mnie. W stawach w miarę ok. Tamten miał podobnie tutaj. Po prostu ta peleryna, którą ma, i tak robi robotę, że on stoi bezproblemowo. Ale tak czy inaczej, no mówię, ta wersja jest spoko. Tutaj ma jeszcze oczywiście też logotyp z korpusu Sinestro. No i zobaczmy naszego nietoperza. Ten jest zdecydowanie w miększej takiej, mam wrażenie, formie niż ten wcześniejszy, który był w Dawnbreakerze. No i można go sobie tutaj rzeczywiście fajnie jakoś przymocować, prawda? Że Batman wypuszcza tego nietoperza, więc spoko, naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Tutaj jest mega plus. Mega plus, jeśli chodzi o ten wariant. No i ostatni Dread Lantern. Zaraz zobaczymy, jak on się nam prezentuje już na żywo po wydobyciu. Oczywiście też mamy kartę i podstawkę niezmiennie. Miecz, który jest wmocowany, ale wydobędziemy go może na koniec. Tutaj niestety, ale we wszystkich miejscach jest fajna peleryna w ogóle, z takiego miękkiego, miłego materiału. Od razu mi się kojarzy naprawdę w dotyku troszeczkę jak okładki od Non-Stop Comics, takie mięciutkie z taką fakturą jakby, ja to zawsze mówię, że to jest jak jakiś, nie wiem, kaszmir to może nie, ale no coś bardzo miękkiego, takiego przyjemnego. Już jesteśmy bliżej niż dalej. Tutaj łatwiej będzie o to odciąć. Fajnie, że właśnie tak zrobili w tych częściach. No i niestety, ale jeszcze został ten tułów, który musimy tutaj obciąć. I nasz Dread Lantern jest już gotowy. Na końcu jeszcze nam zostanie oczywiście peleryna. I z tym będzie najgorzej.
Udało się. Tu powiem szczerze, jest dość obiecująco mocny w stawach. Wow, naprawdę. Jak, jak nie, jak nie te <laughs> figurki niekiedy, ale wygląda naprawdę bardzo fajnie. Te płomienie oczywiście w oczach wyglądają spoko. No i ta płachta wygląda rewelacyjnie. Wszystko jest super dopasowane, plus oczywiście pierścień. No i zobaczmy ten miecz. Jego też niestety, ale musimy poodcinać. Niekiedy wolałem te zabiegi, gdy one były po prostu przyklejane w sposób prostszy, czyli taśmą. Ciekawy jestem zresztą, jak oni to robią, że mocują. Czy każdy to musi robić ręcznie pracownik, no bo wtedy to by było naprawdę dość ciężkie. Ale ten miecz jest naprawdę spoko. Wygląda świetnie. Zobaczmy tylko, jak się wpasuje w dłoń. Czy jest to łatwe, czy trudne? Zdecydowanie łatwe i wygląda naprawdę fajnie. Także daje radę, przyznam szczerze. Więc trzy takie oto wersje Gold Label pojawiły się na kanale. Każdy ma jakiś dodatek. Naprawdę wygląda to fajnie. Więc dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie, która figurka Wam się podoba najbardziej. Ja cały czas mam pomysł na ich prezentację no, w internecie, ale o tym może przy jakiejś innej okazji. Niemniej, tak jak mówię, skomentujcie, polubcie, udostępnijcie, będzie mi bardzo miło. Nie zapominajcie też o tym, aby zasubskrybować kanał, zaznaczyć sobie dzwonek, aby być na bieżąco z tym, co publikuję. No i oczywiście linki w opisie tego filmu, gdzie możecie dołączyć do moich mediów, wesprzeć, ewentualnie nawiązać współpracę. Tymczasem mówię Wam cześć, do zobaczenia.